Celem zgromadzenia jest zaprotestowanie wobec polityki płacowej. To jest 300 zł dla każdego pracownika podstawowego w Tesco. Chciałabym przypomnieć, że na cały etat najniższa płaca w Tesco wynosi 1545 zł brutto. W ciągu 2 lat załoga zmniejszyła się o 30%. Wszyscy zatrudnieni otrzymaliśmy 3% inflacyjnego, gdzie Narodowy Bank Polski proponuje 3,6%. Pogarszają się nasze warunki pracy. W tej chwili jeden pracownik pracuje nawet za 2-3 osoby. Nie ma dodatkowych zatrudnień. Pracujemy na starym sprzęcie.
Serdecznie współczuję przedstawicielom pracodawcy, przedstawicielom zarządu, że musieli taką drogę daleką z Krakowa przebyć. Na pewno się zmęczyli, a nie musiało się tak zdarzyć. Mogliśmy dojść do porozumienia w ciszy gabinetów. Pomimo obecności mediatora z listy rządowej przez pół roku czasu, ponad pół roku, pracodawca w ogóle nie przystąpił do rozmów. Stoi na stanowisku takim, jakie przyjął na samym początku, nawet nie na początku roku, jakie przyjął na samym początku, kiedy stworzył tą firmę tutaj, kiedy pojawiło się Tesco w Polsce. Jest to program wyzysku siły roboczej. Jesteśmy traktowani jak gorzej niż rzeczy.
Panowie prezesi, zapraszamy do nas. Jeszcze raz zapraszamy, prosimy. My nie bijemy, nie kopiemy, nie gryziemy. Prosimy o przyjście.
Jeżeli jedyną ich cechą jest tchórzostwo, no to tchórzy to my znamy, gdzie one powinni być. One latają po kanałach.
Każda dniówka nasza, szczególnie w ostatnim czasie dzieje się, jest to coraz, coraz trudniej myśleć w pracy o pracy, ponieważ myślimy głównie o tym, czy zostaniemy zwolnieni i za co. Czy zostaniemy tylko zwolnieni, czy zostaniemy oskarżeni o jakieś przestępstwo, bo dzieje się to coraz częściej.
Pracodawco, to nie jest już zabawa. To nie jest tylko zwolnienie, pozbawienie pracownika pracy, pozbawienie dochodu. To jest już też niszczenie życia pracownikowi. Jeżeli pracownikowi daje się zarzuty, że ukradł coś, dokonał jakiegoś przestępstwa, jeżeli się podrzuca paczuszki, które wyglądają na narkotyki, szantażuje się pracowników w ten sposób, to już jest zabawa w niszczenie życia człowieka.
Jeżeli ta sytuacja będzie trwać dalej, to nic wam nie pomoże, że dzisiaj ściągnęliście tutaj, witamy wszystkich ochroniarzy z całego kraju, z Krakowa, z Lublina, skąd tam jeszcze żeście za nami przyjechali. Nic wam nie pomoże, że zamykacie dzisiaj te sklepy i ogłaszacie, że tu ludzie nie wejdą. Nie chcecie, żebyśmy dzisiaj weszli? Proszę bardzo! Nie będzie zakupów w Tesco. Nie będzie dzisiaj, nie będzie jutro, nie będzie pojutrze. Ktoś tutaj powiedział, zanim zaczęliśmy tą pikietę, że zarząd Tesco się nie ugnie. Jak się nie ugnie, to się złamie.
Jesteśmy tutaj dzisiaj na pikiecie, jest to kolejna pikieta, dlatego że nie chcemy pracodawcy narażać na straty. Moglibyśmy strajkować. Jesteśmy na pikiecie. Ciągle mamy nadzieję na to, że pracodawca dostrzeże w nas ludzi.
Oni, ich wynagrodzenia, ich zyski są wypracowane przez ręce tych pracowników. Ta ręka daje im jeść! Ta ręka! Ale też ta ręka może dać w ryja.